W przedostatnim filmiku dotyczącym nowych tych baniaczków na tych trzech podłożach wspominałem, że krewetki mi wchodzą do rynny filtracyjnej czy pod różdż. No i to jest właśnie ten przykład. Tutaj wyszedł teraz tu z tych ciemności ten krystal czerwony, co tam jest z tyłu, a tu jeszcze widzimy też za szybą Blue Bolta i chyba tam wyżej jest obok drugi. Tak, tylko to są no przecinki obecnie. Yy, no przecinki, no weszło jak były przecinki. W każdym razie ten krystal tutaj jest od, kurde, dobrych chyba, nie wiem, yy, dwóch lat. Yy, wtedy chyba jakoś tu miałem krystale. Później tu przerzuciłem Blue Bolty. Ja te Blue Bolty niedawno przenosiłem do innego baniaka. Nie udało mi się wszystkich wyłapać, co zresztą widać. One były pochowane tam w tym mikrozorium. Yy, no i teraz wyszły. Są i przecinki, jakieś większe sztuki. Ja już przestałem je wyłapywać, bo, a, bo i tak tego nie będę restartował jakoś prędko. Natomiast dorzuciłem tutaj jeszcze samicę czerwonego Red Bolta. Tu są właściwie dwie dorzucone samice. No chcę zobaczyć, jaka będzie przeżywalność młodych, bo przypuszczam, że duża, bo tutaj te, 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 tych boltów jest duża przeżywalność, tych niebieskich. Natomiast w tym baniaku, gdzie też był filmik Red Bolty na Adzie, wspominałem, że mam małą tą przeżywalność, aczkolwiek samice no są po co zajajczone. No ale tutaj chcę pokazać tylko przykład tego krystala. On tam szedł, kurde, no, no jak był przecinkiem i żyje sobie tam. I teraz taka konkluzja. Załóżmy, że nie ma tej rynny filtracyjnej, jest yy, warstwa podłoża, no dajmy na to gruba, nie? Tam trzy centymetry wzwyż. Yy, no i co z taką krewetką małą, jeśli ona tam wejdzie? Pewnie wiele razy widzieliście gdzieś, jak krewetki wchodzą w podłoże. Yy, już gdzie, nie na rynnach filtracyjnych, tylko zwyczajnie. Jak ktoś miał nawet, jak ktoś miał nawet tam, nie wiem, podłoże dwucentymetrowe, widział, jak małe sztuki wchodzą. No i pytanie, czy one wychodzą, czy już tam zostają.